Profesor Lech Kaczyński, małżonka prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Maria Kaczyńska, ostatni prezydent Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski, wicemarszałkowie Sejmu Krzysztof Putra, Jerzy Szmajdziński, wicemarszałek Senatu Krystyna Bochenek, posłowie na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Leszek Deptuła, Grzegorz Dolniak, Grażyna Gęsicka, Przemysław Gosiewski, Izabela Jaruga-Nowacka, Sebastian Karpiniuk, Aleksandra Natalii Świat, Maciej Płażyński, Arkadiusz Rybicki, profesor Janusz Kurtyka, Tomasz Merta, Andrzej Przewoźnik, Sławomir Skrzypek, Władysław Stasiak, Aleksander Szczygło, Paweł Wypych, dowódcy Wojska Polskiego i kapelani Polskiej Armii.
Szanowni Państwo, portret prezydenta Rzeczpospolitej, profesora Lecha Kaczyńskiego i małżonki prezydenta, pani Marii Kaczyńskiej, zostaje teraz przeniesiony przez parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości pod Pałac Prezydencki, tu gdzie służyli Polsce. Prosimy również podawać znicze parlamentarzystom, którzy je ustawią pod zdjęciem naszego kochanego prezydenta wolnej, suwerennej Polski, prezydenta Lecha Kaczyńskiego i jego małżonki. Szanowni Państwo, dostałem przed chwilą informację, że nie zostali wpuszczeni na teren dziedzińca Pałacu Prezydenckiego kapłani. Szanowni Państwo, odmówmy zatem modlitwę za tych, którzy zginęli pod Smoleńskiem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.